Powiedz mi pan, czy to wielka przyjemność dorabiać się majątku, ale wydawać przyjemnie?
Nie. Nie wiem.
Nie? A jednak cuda opowiadają o pańskim majątku. Mówią, że masz pan ze 60 tysięcy na rok.
O, dziś mam znacznie więcej, ale wydaję mało.
O, ile?
A, z 10 tysięcy.
Szkoda. Wiesz pan co? Wydaj pan kiedy ze 60, no 100 tysięcy na rok. I powiedz mi, czy to robi sensację i jaką, dobrze?
Z góry mogę powiedzieć, że nie robi.
Nie? To po cóż są pieniądze? Jeżeli 100 tysięcy na rok nie daje szczęścia, to...
Można je mieć przy 1000. Szczęście każdy nosi w sobie.
Ale skąd ci się bierze?
Nie, pani.
Nie, to mówisz pan. Człowiek niezwykły.
Gdybym nawet był niezwykłym, to przez cierpienie, nie przez szczęście. A tym mniej przez wydatki.